Witam, witam. Bąbelki działają, woda jest fajna. Teraz otwierałem, trochę wkładałem łapę do pojemnika, do tego. Chciałem naprawić to i nie naprawiłem, bo tam ślimaka zobaczyłem, także go wyeliminowałem. Mam nadzieję, że się nie będą pojawiać. Jeszcze okazyjnie widzę jakiegoś ślimaka. Jak są już chyba w akwarium, to już chyba zostaną. Nie, o, właśnie tu zobaczyłem jednego na, na roślinie. Nie chcę tu helenek wrzucać, e, bo mam inne ślimaki. Nie wiem, czy helenki po prostu ich nie wykończą. Nie wiem, zobaczę. Wrzućcie w komentarzu, co myślicie. Dobra, wracając do akwarium. Bąbelki są dość duże, ale wyczyściły pięknie wodę. Mam nadzieję, że będą ją podnosić i filtr ściągnie cały syf. E, także kule mocy zostały wrzucone w podłoże. Czekamy. Tutaj zaraz sobie tego anubiasa włożę z powrotem w jakąś szczelinkę, tylko nie wiem jeszcze w którą, gdzie. Gdzieś tam damy radę. Coś tam wyrzucę, jakaś tam ryba jest. Krewetki tam działają. Raz, dwa, trzy. Tam była czwarta przed chwilą, tu gdzieś są. Tutaj ślimaczek jest, tego chcę wyeliminować. O, tu jest. No i tyle. No, jestem zadowolony. dwadzieścia cztery godziny minęło od bąbelków założonych, większych. Bojownikowi raczej nie przeszkadzają. Także na razie zostawiam. Zobaczymy wszystko, jak to będzie się zachowywać. Czy to zostanie, czy to zostanie zmienione. Dobra, dzięki za oglądanie. Zapraszam, zapraszam ponownie następnym razem.